Jego boli ręka już od tego podnoszenia po prostu.
A.
Moi drodzy, przechodzimy do kolejnego tematu, a jest nim, jak już dobrze widzicie na ekranie, nie róbmy z konia pół człowieka. Co ty na to?
Boję się. Boję się, że to będzie jakaś tranzycja.
Po pierwsze, za późno, mordo. Słyszałeś kiedyś o centaurach?
Boję się, że to będzie jakiś mizoginiczny komentarz z twojej strony znowu.
To jest...
Boję się, że to będzie coś, za co będę musiał przepraszać.
Czuję się tak urażony, że tak postrzegasz moją rolę tutaj.
Słuchaj, Maja Staśko do mnie pisała ostatnio, że nie powinien się śmiać z niedźwiedziów.
Że jednak nie przyjdzie.
Niedźwiedzi.
Ja wróciłem do domu i mama mi powiedziała, że popiera, ale przeodbyłem z nią rozmowę i zrozumiała mój punkt widzenia.
Niedźwiedzie śpią w lesie.
Zresztą nagrywam o tym przez to wszystko poważny materiał. Ja mam przygotowany poważny materiał na ten temat. Rozumiesz, do czego doprowadziłeś swoją dyskusją ze mną?
Statement.
Paluch agresji wjeżdża. Paluch agresji. Nie, tutaj nie będzie nic z tych rzeczy.
Lusterko.
<laughs> Widzę, że grube chwyty. Nic z tych rzeczy. Słuchaj, to są słowa Górola, którego zapytali o to, że no tam ostatnio co roku są jakieś incydenty, że te konie w drodze na Morskie Oko padają i tak dalej.
No.
I on powiedział, no nie róbmy z konia pół człowieka, nie? On tam niby czuje ból, no ale to nie jest człowiek, nie? W sensie, ja pierdolę.
To jest influencer tygodnia.
To jest kurwa górol typowy, bym powiedział. Przepraszam, z całym szacunkiem do tych górali, którzy nie są typowi, ale jak myślisz sobie o takim skojarzeniu, <laughs> tak, dokładnie, jak myślisz sobie o takim skojarzeniu górola, który nie pozwala tam jeździć elektrykami, bo biznes, tam konie, panie, nie róbmy z konia pół człowieka.
A typowy góral, no.
Ale ja sobie wyobraziłem, a właśnie zróbmy, gdyby to były centaury i on jakby mógł mu odwinąć takiego liścia za każdy głupi tekst, nie? Ten mu podstawia wiadro, tam wiadomo, żeby narobił, a ten centaur co za chwila mówi, mordo, gorąco jest. Jedź, on takiego plaskacza wtedy. Właśnie zrobiłbym z tych koni pół ludzi. To byłoby coś pięknego. Ale tak już całkiem na poważnie mówiąc.
Nie, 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 było dobrze. Nie mów na poważnie.
Tak?
No.
No to w takim razie pół człowiek był w zamku czarodzieja w Heroesach.
Kontynuuj.
Grałeś w Heroesy trójkę?
Nie, grałem w piątkę.
Nie ma sensu z tym człowiekiem robić niczego.
Ale poczekaj.
Przepraszam.
Rozważanie takie ciekawe a propos pół koń, pół człowiek. A nie, to było jak to robią centaury, to nie.
Bo ja bym pociągnął ten temat. On mówi, nie róbmy z tego konia pół człowieka, a ja myślę, że z tego człowieka zdecydowanie można spróbować zrobić pół mózga.
Zróbmy pół konia. Okej, półgłówka. Jest już takie określenie.
Na przykład półgłówek. Bo miał pół główki zasłonięty kapeluszem, to wtedy nie jest obraźliwe, jest półgłówkiem. I nie mówimy o inteligencji, bo na pewno to jest bardzo inteligentny gościu. Po prostu jest półgłówkiem, bo ma pół główki zasłonięte. Nie robimy z konia pół człowieka, zgodnie ze słowami półgłówka. I tym pozytywnym akcentem przejdźmy do kolejnego tematu.
Pigułka tydzień po.
Teraz jest twój temat, mój drogi. Jeszcze nie wiem jaki, ale wiem, że jest twój, bo tak ustalałem, że jest to zero skamu.
Zero skamu, proszę Państwa, zero skamu. Czekałem na ten temat
Ja muszę zaznaczyć, bo to nie zostało wyemitowane w pierwszym odcinku. Zanim zaczęliśmy nadawać, twoja luźna uwaga, no nie atakujmy tutaj tego Stanowskiego, tak dalej.
i nie będziemy atakować, absolutnie.
Nie będziemy, okej, już myślałem, że jednak się wyłamałeś.
Ja będę go podziwiał, chwalił.
Okej, świetnie.
Nie, ale słuchajcie, bo głośny, gorący temat, nawet się nim...
Mignął mi na Twitterze też.
Konopski się nim zajął ostatnio, a to już coś znaczy.
To już jest takie na zasadzie jak Konopski tego podjął, to
To już była sprawa dla influencera.
grubo.
Tak, mianowicie dotyczyła, a poznałem to osobiście, bo byłem na śniadaniu w Kanale Zero.
U Konopskiego?
Nie, w Kanale Zero. I właśnie była Monika Goździalska i Tede. Monika Goździalska była uczestniczka w ogóle konkursu Miss, nie pamiętam którego, bo tych konfederacji Miss jest tyle co Freak Fightów, ale ona w którejś kiedyś brała udział i podpadła obserwatorom, bo promowała cudowne suplementy diety, które mają hamować starzenie, a zarazem odnawiać DNA
Okej. Ja pierdzielę, ale ludzie są głupi.
i nie było... Znaczy, i tu jest odwieczne pytanie.
Gdzie jest wada tego, że tabletką DNA se leczysz i jesteś zawsze młody? Przecież sam profit. O co pretensje?
Ale patrz, bo one nie były potwierdzone naukowo, że działają, ale działały na ludzi.
O Jezus.
I teraz ja chcę podyskutować z tą argumentacją, że one nie były potwierdzone naukowo, mimo wszystko. Tu patrzę. Bo sprawdziłem, googlowałem sobie, a wiadomo, że googlując można znaleźć wszystko. Pogooglowałem trochę Monika Goździalska i co jest najczęściej występującym pytaniem? Ile ma lat? Pierwsze, Monika Goździalska ile ma lat?
I co? 70.
No nie, ale ludzie, jak też patrzyłem, jak strzelają, to strzelają za nisko. W sensie, że wygląda młodziej niż ma.
Niż jest. Okej. A ma?
Nie powiem, bo to efekt straci.
Dobra.
Pogooglujcie sobie sami, nabijcie trochę wyświetleń. Więc wygląda na mniej niż ma w rzeczywistości, dokładnie, a numer jego 666, ale...
A numer jej.
Więc tak, jeśli ona sama łyka te swoje tabletki, kapsułki i tak wygląda, to może coś jest na rzeczy.
Obawiam się, że biorąc pod uwagę, iż usunęła wszystkie swoje materiały z tym związane, że nie ma niczego na rzeczy,
A jak teraz się nagle postarzeje, po tym, że to usunęła?
no to będzie, ja bym miał wyrzuty sumienia na miejscu tych, którzy...
To będzie.
Ja myślę, że to jest zazdrość, bo te tabletki kosztowały 400 coś złotych. Każdy rozsądny człowiek zainwestował w to pieniądze, bo Zdrowie, DNA nie ma ceny, moi drodzy. Każdy rozsądny to kupił od razu, a ci, których nie było stać, o żółć, zawiść biednej kobiecie, żeby zrobić pod górkę, bo wymyśliła świetny biznes. I to oni nakręcili spiralę nienawiści, przez co ta biedna kobieta nie pomoże teraz kolejnym tysiącom osób, które umrą, a mogłyby żyć.
Ja się zastanawiałem jakby potencjalnie nad kolejnym, chociaż tutaj bardzo, bardzo dyplomatycznie, ale też konkretnie na takiego dobrego pana wyszedł Krzysztof Stanowski w twicie, przekazał jakby swoją wolę, swój
Kciuk w dół, a, <laughs> wola, rozumiem.
werdykt. Nie, zrobił właśnie, mówią, że żółta kartka, że tak nie dał w dół, ale też nie dał w górę, że nie pochwalał, jego to nie odmładzało.
Żółta kartka, dobra.
On tak na środku i mówi, że właśnie, że Monika może zostać w kanale Zero, szczególnie, że go ludzie cisną, on nie lubi presji, on lubi robić odwrotnie, może sobie na to pozwolić. Więc ma się odciąć od wszystkiego, w czym pomaczała palce w ostatnim czasie, co brzmi dość enigmatycznie i szeroko, ale koniec maczania palców. Nieważne, nieważne.
Znowu ta chlamydia mi się...
Nein! Zostaw. Nie, już dość o chlamydii. Więc zero skamu na kanale Zero, ale ja się zastanawiam, jakie kolejne metody, tak próbowałem sobie trochę powyobrażać, jakie kolejne metody mogłaby Monika, które być może sama stosuje.
Mhm.
I jakby przyszły mi do głowy, nie wiem, hibernowanie się jakby mogło być dobrym produktem, który jest naukowo nieprzebadany, ale od lat w filmach obiecująco wygląda.
Znaczy, łatwo to sprawdzić, na przykład weźmy tego Walta Disneya z tej zamrażarki, wyciągnijmy i zobaczymy.
Albo towarzysza Włodzimierza.
Wygląda zdrowo, nie?
Czyli też o komunistach było. Dobrze wygląda, dokładnie.
Ale a propos, tak jak już to żartowaliśmy, siedzisz obok mnie i tak myślę, że towarzyszu Leninie,
Coś mam, coś dzisiaj w ogóle ciągnie mnie lewa noga, lewa ręka, jakoś tak bardzo.
coś jest, coś jest. Widzisz.
Bo to przez ten barometr, termometr polityczny, który zrobiliśmy ostatnio.
Przekonałeś się, ile w tobie jest cech takich?
Lewicowych, tak, że też sobie jak skręcam, to zawsze prawą nogę, lewą się witam, lewą się żegnam.
No właśnie.
Więc może dlatego mam takie jakieś lewicowe.
Jakie jeszcze masz pomysły poza hibernacją?
Kurczę, właśnie próbowałem i wyjątkowo czułem się niekreatywny w tym temacie. I jak ci wymyślający, normalnie mógłbym dzisiaj chyba imiona wymyślać tym z
Maciek, Maciejas, Krawczyk.
Łukasz Uki, Łuki, Uki, Łuczek, Łuczywo,
Zajebiste, nie? Łuki już jest takie. Mhm. Zostańmy przy tym.
Łukusator, Łupator, zostając. Ale tak, właśnie mi przyszło jeszcze, nie wiem, może jakieś kąpiele w mleku, coś z krwią,
Nie, ale to już przeszło, to już wiesz, jest ta cała egipska, tak, ona już to przerabiała, więc
nowożeńców, spanie w trumnie, szczelinę Łazarza, nie wiem, ktoś Batmana oglądał?
nie.
Nie to pokolenie, dobra. Boomer alert.
Boomer alert! Boomer alert! Dobra, przepraszam.
No powiem ci tak, no ja żałuję. Ja kupiłem te tabletki, sam mam 60 lat. Sami widzicie, ocencie efekty, moi drodzy.
Dziś sam jestem dziadkiem.
Dziś sam jestem dziadkiem, więc cóż mógłbym dać swojemu wnuczkowi, jeżeli nie tabletki od Goździelskiej? Właśnie tak.
Ja powiem, dobra, pozwolę sobie jeszcze na suchar, ja wyłysiałem po nich.
Ale wyglądasz dzięki temu młodziej, bo nie widać siwych włosów.
To prawda, to prawda. Chociaż w brodzie zacząłem ostatnio rosnąć dziadostwa.
Ale to jest mądre, ty. Te tabletki sprawiają, że nie masz włosów, nie widzisz siwizny na przykład, nie? Albo pogarsza ci się wzrok i nie widzisz, jak się starzejesz. Też można takie coś opracować. A jak odnośnie tego naprawiania DNA, poleciłbym to Barcelonie, bo ona tam do DNA się zawsze odnoszą, a coś tam nie działa ewidentnie, więc może te tabletki Goździelskiej, tak, odmłodzić Barcelonie DNA.
Trzeba odmłodzić DNA Barcelony. Myślę, że wystarczy do poranku zaprosić teraz Annę Lewandowską.
Hu, kombo!
Ona to sprzeda Robertowi
Kombo!
i będzie Barcelona miała nowe DNA odmłodzone.
Kombo, moi drodzy.
Xavi będzie normalnie z Kami.
Kombo. Przejdźmy dalej. Chyba że coś, przepraszam.
Pigułka tydzień po.